Drzwi w stacji Kultura się nie zamykają, można byłoby wstawić obrotowe i po prostu kręciłyby się, że hej, ale to dobrze, bo dzisiaj mamy fantastycznych gości, a wśród nich między innymi Olga Drenda i Jacek Paśnik. I tutaj już mogę zdradzić, że ten uroczy duet pojawi się w czwórce pierwszego maja, a więc taki no, wspaniały dzień. Jedni będą sobie gdzieś tam odpoczywać, ale radio będzie cały czas wam towarzyszyć, więc miło będzie usłyszeć po prostu ich głosy. Miło usłyszeć ich głosy teraz w czwórce. Dzień dobry, witajcie.
Cześć.
Cześć.
To ja tylko tak może jeszcze dla przypomnienia dodam. Olga Drenda, polska pisarka, dziennikarka i tłumaczka, głównie, no chyba mogę to powiedzieć, najbardziej znana z duchologii polskiej rzeczy i ludzi w czasach transformacji.
Mhm. Chyba tak.
Ale także Jacek Paśnik i tutaj też już mogę z dumą powiedzieć, architekt <laughs> od miesiąca.
Dużo powiedziane, no.
Od, a już coś pięknego zaprojektowałeś? Jakiś budynek, który przejdzie do historii?
Tak, to znaczy wiesz, no pracowałem w architekturze, ale skoro jesteśmy w radiu, to pogadajmy o pracy w radiu, nie?
No dobra, a masz jakieś doświadczenie radiowe? Bo będziecie rozmawiać o rzeczach pierwszych, więc chciałam was zapytać o wasze pierwsze radiowe doświadczenie.
Tak. No, już przed wejściem na, do audycji rozmawialiśmy o tym, że ja pracowałem w radiowęźle szkolnym.
Wow!
To
<laughs>
To już
jest bardzo
Oczywiście.
coś.
dobry start.
Tak, tak. Nie mówiąc o naszych tutaj podcastowych jakichś tam poczyna- poczynaniach, ale gadaliśmy o radiu na żywo, więc żeby tutaj być szczerym, to tak, ja pracowałem w radiowęźle szkolnym, w którym bardzo irytowaliśmy naszych nauczycieli.
Ja mam doświadczenie radiowe z Krakowa, gdzie spędziłam dziesięć lat i w krakowskiej stacji Radiofonia miałam audycję z profesorem Bartłomiejem Dobroczyńskim, która nazywała się Psychotropy.
No to ja już wiem, kto będzie spinał w razie czego tę audycję. Tutaj Olga pewnie będzie trochę wiodła prym, bo to doświadczenie tutaj widzę jest i na pewno się przyda. A w ogóle jest tak, że macie, jak teraz nawet siedzicie przy mikrofonach, macie tremę, bo mniej więcej tak to będzie wyglądało, jak usiądziecie pierwszego maja przy tych mikrofonach.
Myślę, że będziemy po prostu dużo gadać. Tutaj Olga wspomniałaś o profesorze Dobroczyńskim, no to nawet z nim razem rozmawialiśmy.
Tak, dlatego że razem prowadziliśmy podcast. No i myślę, że bardzo się cieszę, że będziemy mogli gadać dalej.
Tak, ja myślę, że to będzie po prostu pewnego rodzaju trawestacja tego, co robiliśmy do tej pory.
Mhm.
Będziemy sobie bardziej pewnie na żywo poczynać i na więcej pozwalać, ale...
Tak, myślę, że gadulstwo w studio to jest jednak nasza pasja.
Tak, radio to uwielbia, więc myślę, że tutaj pod tym względem sobie poradzicie, bo też y, chciałabym zauważyć, że spotykacie się, spotkacie się z słuchaczami czwórki pierwszego dnia maja. Wiadomo, że to jest święto pracy. Chciałam was też zapytać o wasz stosunek do pracy. Wy jesteście wyznawcami work-life balance, czy po prostu praca ponad wszystko, praca najważniejsza?
To jest taki charakterystyczny rodzaj work-life balance, dlatego że ja od wielu lat pracuję w taki sposób, że nie mam powiedzmy odgórnie ustalonych dni wolnych, ani odgórnie ustalonego grafiku. W związku z czym o ten balans muszę dbać sama i powiedzmy pracując na przykład w majówkę, będę miała wolną, dajmy na to środę i wtedy będę mogła sobie pojechać na wycieczkę, ale no, staram się surfować na falach chaosu.
<laughs> Ale balans jest, widzę, że tutaj jest jakaś kontrola. Jak pracuję w majówkę, to potem sobie gdzieś tam odbieram jakiś dzień wolny. A Jacek, jak jest u ciebie?
No myślę, że zależy od dnia, to jest najlepsza odpowiedź tutaj na to. Zresztą bardzo, jeśli o mnie chodzi, to jest bardzo podobnie tak jak z Olgą.
Mhm.
To znaczy zdarzają mi się dni, kiedy naprawdę muszę odpocząć, ale fakt, że muszę odpocząć, na pewno wynika z tego, że po prostu bardzo intensywnie się przepracowałem. Jest fantastyczny tekst Łukasza Najdera o tym, że praca z domu to jest tak naprawdę praca, która oczywiście wydaje się jako praca, wiesz, chodzenie w piżamie po domu tam i tak dalej, to jest tak naprawdę non-stop charówka i nie wstawanie od komputera nawet w porach obiadowych, czyli wiesz, zajadanie przed obiadem i <laughs> pracą. Także myślę, że to jest w pewien sposób jakiś tam na pewno opis też mojej pracy i tego, jak ja funkcjonuję na co dzień.
Ja się staram tak nie robić i do komputera zasiadam w makijażu.
Także jak widać, ja mam jeszcze bardzo dużo, wiesz, do nauczenia się po prostu w życiu.
No, pewne standardy muszą być po prostu, nie oszukujmy się. Będziecie rozmawiać o rzeczach pierwszych, no bo to pierwsza majowa audycja. A co macie na myśli, mówiąc o tych rzeczach pierwszych? Bo tutaj rozmawialiśmy o waszych pierwszych doświadczeniach, o waszym pierwszym też doświadczeniu, które nastąpi tego pierwszego maja, czyli prowadzenie audycji na żywo w radiu, ale o jakich innych rzeczach pierwszych będziecie rozmawiać w swojej
Mhm.
Mhm.
audycji?
Mówiłaś o święcie pracy, ale ja jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na to, że pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku to jest data, czyli dwadzieścia lat temu, to jest data, kiedy my weszliśmy do Unii Europejskiej. I to jest też czas, w którym wiele pierwszych rzeczy się tak naprawdę zaczęło. Pierwsze jakieś, wiesz, podróże swobodne po Europie chociażby, czy...
Praca za granicą na przykład.
Tak, tak. No to, to jeszcze czas, w którym ja akurat do przedszkola chodziłem wtedy, także jeszcze się do pracy nie wybierałem.
Właśnie ja cię chciałam zapytać, co, co ty robiłeś w dwa tysiące czwartym roku? Czy, czy...
Ja miałem, bardzo dobrze to pamiętam, bo właśnie bardzo dużo energii i wysiłku włożono w to, żebyśmy my zapamiętali tę datę. Ja pamiętam, że wtedy kończyłem przedszkole i mieliśmy specjalną akademię związaną właśnie z wejściem do Unii Europejskiej, także tańczyłem z niebiesko-żółtymi flagami i tego rodzaju historie.
Wow.
Tak, tak, miało to miejsce.
Ja nie pamiętam żadnych celebracji, ale na pewno w dwa tysiące czwartym już byłam dumną studentką etnologii i antropologii kultury w Krakowie i prowadziłam bloga.
A, widzisz, no to widzę, że tutaj Jacek w tych swoich wspomnieniach wiedzie prym. Ja też za bardzo tej daty aż tak nie pamiętam. Pamiętam tylko ten moment, że sobie pomyślałam, że jak będę przechodziła gdzieś, jadąc za granicę, mając tutaj na myśli lotnisko, no to już nie będę w tych osobnych drzwiach, nie?
No tak, to jest to, to też, też ważna rzecz.
<laughs> Tylko
pierwszego maja to też są...
to jest plus pięć do prestiżu.
Tak, pierwszego maja to też urodziny mojego taty, więc zawsze to był ważny dzień, ale tato też w święto pracy na ogół pracował, <laughs> więc zastanawiałam się właśnie, czy to nie jest taki dzień, który polega po prostu na tym, że należy go świętować pracą.
Czyli będziecie rozmawiać o tym, co się wydarzyło pierwszego maja w dwa tysiące czwartym roku, ale czy jeszcze z tych rzeczy pierwszych coś byście tak. wrzucili do tej audycji?
Tak, myślę, że na pewno początki w internecie, dlatego że ta pierwsze lata nowego milenium zbiegły się w czasie z pojawieniem się no, dostępu do szerokopasmowego internetu w Polsce.
No i też nie byłoby naszego gadania, gdyby nie internet tak naprawdę, nie?
Oczywiście, tak.
My się poznaliśmy de facto przez internet.
Tak, ale to szybko przeszło do reala.
Myślę, że... Tak, tak, no, ale myślę,
Tak.
A co to za historia, że wy się poznaliście w necie?
że... Myślę, że minie jakieś w ogóle, myślę, że minie jakieś dziesięć lat niedługo od momentu, kiedy mieliśmy jakiś pierwszy kontakt w internecie.
To prawda, to prawda. No,
Ale ja proszę o odpowiedź na moje pytanie.
Mhm.
<laughs> Nie ma być wymijająca.
oczywiście tak. No, ja prowadziłam e, stronę o latach dziewięćdziesiątych, czy raczej o przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, a Jacek e, o czasach o dekadę późniejszych, więc to było naturalne, że nawiązała się między nami sympatii nić i współpraca.
Tak. Ja bardzo dobrze w ogóle pamiętam naszą pierwszą, pierwszą reakcję, y, jakąś interakcję w internecie.
Mhm.
Nie gadaliśmy o tym wcześniej, ale e, był taki moment, że ty mi coś tam skomentowałaś takim charakterystycznym, pokemoniastym, blogowym pismem. I jakoś tam później to się potoczyło, że do siebie zagadaliśmy i e, pierwszy raz rozmawialiśmy w, e, przy okazji premiery twojej drugiej książki.
Tak, tak, na premierze wyrobów i właśnie przyniosłeś mi y, małego Pokemona.
Tak, tak. Mhm.
Mm, no to miło, naprawdę. Ale co, że to jak ona ci tak po komoniasce odpowiedziała, to że to był taki trochę jakby, wiesz, że taki sprzed dziesięciu lat to było?
Tak, tak.
Tak, w stylu lat dwutysięcznych, dokładnie.
Tak, absolutnie.
Ja będę bardzo mocno trzymała za was kciuki. Mam nadzieję, że po prostu ta audycja będzie wam po prostu płynąć i będziecie mieli taki fantastyczny flow i po prostu taką dobrą energię.
<laughs> Dzięki.
Bardzo fajny temat, myślę, bo będziecie mówić o rzeczach pierwszych, a więc pewnie trochę o swoich pierwszych doświadczeniach <laughs> związanych z pracą w radiu, ale też no, będą też pierwszomajowe takie klimaty. dwa tysiące czwarty rok, wejście Polski do Unii Europejskiej, a więc gdzieś ta podróż do przeszłości także się pojawi.
Mhm.
Chciałam was zapytać, jakich gości udało wam się zaprosić, z kim będziecie rozmawiać i o co będziecie pytać.
Mhm.
Mhm. Jestem ciekaw, czy ten dwa tysiące czwarty rok powiedziałaś specjalnie, dlatego że pierwsza osoba, która do nas przyjdzie, właściwie urodziła się w roku dwa tysiące czwartym i będzie to Antoni Przesławski, znany również jako sześć trzy Anton, człowiek internetu.
Tak. Tak.
Już mówiliśmy o tym, że poznaliśmy się przez internet. Będzie to, jest to gość, który e, tworzy e, animacje trzy D, no i jest po prostu wielokierunkową, no właśnie, wielokier-, wielu, wielokierunkową osobą kreatywną w internecie.
dwa D też, tak. Mhm. Tak, tak. Jest też y, bardzo, bardzo wnikliwym obserwatorem takiej rzeczywistości on i offline. Y, myślę, że naprawdę y, to, to jest y, bardzo, bardzo taki przenikliwy umysł, generuje strasznie dużo myśli, którymi się bardzo chętnie dzieli. No i mam nadzieję, że to przełoży się na y, ciekawą rozmowę, dlatego że jakby Antoni jest artystą, który bardzo, bardzo szybko wypracował sobie swoją formułę, stał się rozpoznawalny i myślę, że po prostu będziemy chcieli porozmawiać troszeczkę o tym właśnie, jak trzymać się oryginalności i o tym, jak w czasach takiej nadpodaży obrazów przede wszystkim i nadpodaży treści przebić się z czymś własnym.
Tak, i to jest, myślę, super temat, bo będziecie rozmawiać o procesach twórczych, które też mam taką obserwację, że czasami są w zaniku, że gdzieś te procesy twórcze są w jakimś takim zaburzeniu, że przez to, że tak jak powiedziałaś, mamy nadpodaż obrazów, ale też i nadpodaż treści, to żyjemy w jakimś takim czasie po prostu wzajemnego kopiowania i to gdzieś tam zabija po prostu w nas tę kreatywność.
Mhm. Mhm.
No, ciekawy bardzo temat, podoba mi się, bo rzadko się na ten temat rozmawia. Raczej właśnie żyjemy w takich czasach i zresztą wydaje mi się, że tutaj Jacek się do końca ze mną nie zgodzi, bo ja mówię, nie, procesy twórcze są najważniejsze.
Mhm.
Mhm.
Wszyscy powinniśmy być kreatywni. Zresztą powiem wam, że gdybym wam teraz na przykład rozdała kartki i kazała wam rysować dokładnie te same rzeczy i na przykład dziesięć sekund rysujecie kółka, dziesięć sekund rysujecie kreski, dziesięć sekund rysujecie krzyżyki, tylko tak, że się nawzajem nie widzicie, to każdy z was zrobi to zupełnie inaczej.
Mhm.
Pomimo tego, że mamy te same narzędzia, posługujemy się jakby tymi samymi, nie wiem, kodami, to nikt z nas nie zrobi tego tak samo. Więc po prostu my gdzieś tam, yy, myślę tak sobie, że tę kreatywność mamy wpisaną w nasze D N A. Zgadzacie się ze mną?
Tak.
Zgadza się, choć... Mów proszę.
Mhm. Tak, być może. I myślę, że właśnie jeśli chodzi o współczesną kreatywność, to y, istotne jest tutaj nie y, wiesz, tworzenie rzeczy od zera i, i, i robienie ich oczywiście bardzo indywidualnie, co się też jak najbardziej ceni. Ale mnie się wydaje, że w momencie właśnie nadpodaży kontentu, treści, sztuki, muzyki, istotne jest wybieranie tego, co już jest, jako że żyjemy w wiecznie trwających latach osiemdziesiątych, można by było powiedzieć.
Tak, tak, one się zupełnie nie kończą.
No i w jakiś sposób remiksowanie tego na swój, wiesz, na, na swój własny, oryginalny e, sposób. Także
No ja jestem ciekawa tej dyskusji, bo ja tutaj się nie do końca zgodzę.
No ja powiem, że y, myślę, że takie twórcze myślenie, y, czy jakby odświeżenie swojego myślenia y, jest możliwe, ale nie jest łatwe. To znaczy wymaga pewnego świadomego wysiłku. Ja y, mam przyjemność y, uczestniczyć jako jurorka y, czasami w konkursach kreatywnych. Y, Ostatnio w Design trzydzieści dwa w Katowicach. Byłam też ostatnio na takich warsztatach A S P Gdańsk Młody Człowiek i Morze, gdzie naprawdę studenci reprezentowali no, bardzo, bardzo duży żywioł kreatywny, bardzo ciekawe y, pomysły. Y, ale y, też przychodzi mi do głowy taki test po prostu na potencjalność nieszablonowego myślenia, to znaczy pierwsze warzywo, pomyśl warzywo, co ci przychodzi do głowy w pierwszej kolejności?
Ogórek.
No, pomidor.
No to kurczę, oboje, oboje jesteście kreatywni, dlatego że podobno najczęściej statystycznie ludzie mówią marchewka.
Przecież pomidor jest podobno owocem, ostatnio coś takiego czytałem.
I <laughs> wydaje mi się, że ucieczka od marchewki, jeżeli sobie uświadomimy po prostu, że gdzieś tam ta szablonowa marchewka jest w naszej głowie, to po prostu jeżeli ją zastąpimy czymś innym i właśnie ucieczka od tego marchewkowego myślenia, takich oczywistych skojarzeń jak odruch kolanowy, właśnie prowadzi do takiego myślenia ukośnego, jak to się czasami mówi.
No, jestem ciekawa, co Antoni Przecławski będzie miał na ten temat do powiedzenia, bo tak jak powiedziałaś i wychwyciłam w twojej wypowiedzi to słowo, że on stworzył swój własny styl.
Mhm.
Po prostu nie da się stworzyć własnego stylu, kopiując innych.
Mhm.
Ale warto wspomnieć o tym, że jego styl wpisuje się w pewną estetykę nazywaną Polish Core'em i jest to styl będący pewnego rodzaju kompilacją tego, co sobie samplowaliśmy z naszej polskiej rzeczywistości.
Tak.
To znaczy Antoni bardzo umiejętnie wykorzystuje pewne kody wizualne, pewne rzeczy, które my chodząc po polskich osiedlach widujemy na co dzień, to znaczy bloki z wielkiej płyty, supermarkety w tych takich charakterystycznych pawilonach.
Tak. Soki w opakowaniach rodzinnych.
Tak, i potrafi to <laughs> wspaniale przetworzyć na język po prostu sztuki.
Tak, zauważenie tego i po prostu zebranie tego, znalezienie jakiegoś wspólnego mianownika i zrobienie z tego obrazu, to jest sztuka.
Bardzo się cieszę, że będziecie poruszać ten temat, temat twórczości, procesu twórczego, tego procesu od zera, ale też tego, o którym mówi Jacek, czyli po prostu kompilowania jakichś różnych rzeczy, które już mamy, które już ktoś wymyślił, ale jednak przekładania tego na swój język.
Mhm.
No ciekawa się audycja zapowiada pierwszego dnia maja od godziny osiemnastej do godziny dwudziestej pierwszej w czwórce. Olga Drenda, Jacek Paśnik. No to życzę wam powodzenia i naprawdę trzymam bardzo mocno za was kciuki.
Dzięki.
A my zapraszamy.